Siemaneczko, to znowu ja. Dzisiaj mam dla was grę o nazwie Skywars i chciałbym, chciałbym z wami nagrać ten. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, więc co, no to dzieła. Cztery osoby. Mam nadzieję, że wiecie, co to za tryb. Po prostu tak jakby Skyblock, po prostu tylko z innymi graczami. Co, do dzieła. Nie pierwszy raz, nie pierwszy raz gram, ale pierwszy raz gram na tym serwerze, więc jakbym lamił, to mówcie szczerze. Tutaj, tutaj, tu, tutaj. Lecimy na środek. Mam nadzieję, że fail nie będzie. Bo jak będzie, to trochę będzie głupio. Ajajajaj, fail. Fail. Dobra. Lol. Następną mapę. Gramy. Mm, a nie widzę, że takie coś jest. Dobra. Mm. Przepraszam was za tego faila. Niestety tak wyszło. Mówię, dawno nie grałem. Mm. Dwa miecze takie mi dali, serio. Wtedy miałem łuk, a teraz mam strzał. Nie no, spoko. To jest to samo. What? Skąd ty się tu wziąłeś, lamusie? Lamusie! Jest! Pa, parara, pa. Wygrałem to. Pokonałem gnoja. Dobra. Ja bym poszedł teraz znowu na środek. Tutaj, tak. Dobra. Spróbujemy znów pójść na ten środek. Tym razem pójdziemy tak w górę, w górę, w górę, w górę. To jest najlepszy sposób, bo wtedy oni cię nie dorzucają śnieżkami i po prostu tak jest lepiej. Polecam wam ten sposób. Dobra, może wystarczy, nie wiem. Dobra, jedziemy. Pyk, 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 pyk.
I chyba zrobię serię ze Skywarsa, ale nie jestem pewien do końca. Uuu. On mnie pewnie teraz zepchnie. Wiem, że mnie zepchnie, ale no cóż. Niestety. Nara mi stąd. Ja idę tu. Ajajajajaj! Jest! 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 No co? Trochę, trochę to było. Dobra. Mm, czyli jedziemy. Jeszcze jedną arenę zdążymy zagrać. O, dobra. To, to akurat jest jakaś chyba prosta mapa. Chyba zrobię z tego serię, ale nie jestem pewien. No co, jedziemy, jedziemy. Yy, tutaj nie ma żadnej skrzynki, żadnej, żadnej. O kurde, no. Aha, bo to jest takie coś, dobra. Yy, tutaj już powinno nie być żadnej skrzynki. No, ja to tego nie cierpię. No. Jedziemy, pyk, pyk. Tego mówię od razu, ja tego na pewno nie wygram, bo nie ogarniam. Mówiłem, mówiłem. Hmm. Ostatnią, ostatnią rundę. Nie chcę jedną chociaż wygrać. Ostatnią rundę zagramy. I kończymy ten odcinek. O, jak szybko zaczęliśmy. Dobra, o tu, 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 tu. Fajnie, będziemy expa zenchantujemy sobie. Od razu walimy pod siebie. Trzeci level, dobrze jest. Tu powinna być właśnie skrzynka. Pyk, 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 pyk. Jajka się przydadzą. Tutaj tak. Tu tak. Zrobimy tak. Teraz na co? Do góry.
Muszę trochę uzbierać monet, żeby mieć na rzeczy stałe, na przykład jakiś miecz, armor, nie wiem, coś w tym stylu, bo kurde, oni tu jak się kupią, to trochę jest przeginka z nimi wszystkimi. Tak naraz oni ci wyskoczą z armorem żelaznym, enchantowanym, ochrona jeden, a ty kurde jesteś w kapciach. Dobra, nie byłem się na tej mapie? Oła! Co mnie zbiło? Właśnie teraz enchantujemy miecz. Nie, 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 nie. Dobra, było za dużo faili. Ja dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia, do widzenia, subujcie, subskrybujcie i wiele więcej. Papatki.